W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, męczenniku, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, Lewito Rzymski Sykstusa papieża, módl się za nami. Diakonie najniewinniejszy, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, kolumno stałości wiary nienaruszona, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, laurze cierpliwości zawsze zielony, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, naśladowco świętego Szczepana, diakona, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, wspomożycielu sierot i ubogich, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, obrońco wdów osieroconych, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, czystych panien obrońco, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, jałmużniku skarbów kościelnych, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, pelikanie krwią męczeńską płynący, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, zwycięzco srogich tyranów przez miłość, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, wodzu dusz Chrystusowych, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, wspomożycielu dusz w czyśćcu cierpiących, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, perło najdroższa miasta rzymskiego, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, udzielający ciała i krwi Chrystusowej przy ołtarzu, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, krzaku ogniem miłości gorejący, módl się za nami.
Święty Wawrzyńcze, źródło żywe pragnących Boga, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, od głodu, ognia, zarazy i wojny szczególniejszy patronie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, tarczo od strzał gniewu Bożego, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, od ognia piekielnego wybawicielu, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, chorych w gorączkach i upałach jedyna ochłodo, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, towarzyszu wszystkich świętych, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Święty Wawrzyniec oddał życie za Kościół, zasłużył na wieniec zwycięstwa i z radością wstąpił do Pana Jezusa Chrystusa. Módlmy się. Miłosierny Boże, z gorącej miłości ku Tobie święty Wawrzyniec wiernie służył ubogim i odważnie poniósł śmierć męczeńską. Spraw, abyśmy miłowali to, co On miłował i wypełniali to, czego uczył. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.